Miała połączyć niemiecką stolicę z pozostającym na rubieżach trzeciej Rzeszy Królewcem z odnogą do wolnego miasta Gdańsk. W grudniu tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku pierwszy szpadel pod jej budowę osobiście wbił w grunt Hermann Göring. W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku prawdziwa autostrada kończyła się właśnie tutaj, około dwadzieścia kilometrów na wschód od centrum Szczecina. Ale wśród pól i łąk, między innymi powiatu drawskiego, jej tajemnicze ślady są nadal bardzo czytelne.
W ciągu niespełna dziewięciu lat powstała autostrada i towarzysząca jej infrastruktura, które w ówczesnych czasach nie miały sobie równych na naszym kontynencie. Do dzisiaj korzystamy z kilku jej odcinków zachowanych między Berlinem a obrzeżami Szczecina, a liczba samochodów, które przemierzyły tę trasę, jest nie do policzenia, to zapewne kilka milionów. Lata czterdzieste wstrzymały tempo budowy, ale szlak autostrady biegnący na wschód istnieje. Wiele tajemnic tej inwestycji zatarł czas i przyroda. Wędrując jednak wśród pięknych lasów powiatu drawskiego, szczególnie malowniczych w jesiennej porze, można natrafić na odcinki dobrze zachowanych lokalnych dróg. Zaprojektowano je jako dojazdowe fragmenty całości infrastruktury autostrady, łączące okoliczne miasteczka i wsie z tym dwupasmowym szlakiem. Zadziwia świetny stan ich kostkowej nawierzchni i aż trudno uwierzyć, że pochodzą z pierwszej części dwudziestego wieku. Jeszcze trudniej uwierzyć, że właśnie tutaj miała przebiegać betonowa nawierzchnia. A jednak niemalże wpisane w krajobraz przyrodniczy, zamaskowane dorodnym drzewostanem, zachowały się długie, wielosetmetrowe odcinki zdeniwelowanego terenu. Efekty tych prac przygotowawczych są bardzo wyraźnie widoczne w postaci wałów ziemnych i nasypów mających po kilkanaście metrów wysokości. Widoczne są także pozostałości po innych robotach ziemnych, które poprzedzały planowane dalsze prace konstrukcyjne. Obecnie dodają wręcz uroku leśnym kompleksom.
Kilometry nasypów, ziemne przyczółki, wały, wiele z nich z elementami infrastruktury, która przetrwała ponad siedemdziesiąt lat. Na przykład zagubione w obecnej gęstwinie lasu, stale funkcjonujące przepusty.
Starannie przemyślana i nie mniej starannie wykonana infrastruktura zapewnia do dzisiaj ziemnym konstrukcjom stabilność, a naturalnemu systemowi hydrograficznemu niezakłócone funkcjonowanie. Mogą jednak zaskakiwać rozlokowane i zagubione w środku starego lasu studzienki, przewidziane do odprowadzania nadmiaru wody opadowej z planowanego betonowego szlaku autostrady.
Budowa tej gigantycznej magistrali miała też inne aspekty.
W latach drugiej wojny światowej gigantyczne prace ziemne wykonywali więźniowie, jeńcy wojenni i tak zwani robotnicy przymusowi. Mało kto wie, że jeden z obozów przygotowano dla nich na granicy dzisiejszego Złocieńca.
Z obecnych w latach czterdziestych zabudowań nic już nie pozostało. Okoliczni mieszkańcy znajdują czasami w ziemi fragmenty naczyń. Odczytać można pozostałości po fragmentach fundamentów i tylko nietypowo posadzone świerki sugerują, że może warto by odtworzyć ze starych dokumentów i ludzkiej pamięci te tragiczne aspekty budowy autostrady. Wśród malowniczych terenów Pojezierza Drawskiego wpisały się w krajobraz niezwykle solidne podwaliny przyszłych wiaduktów kolejowych i drogowych. Miliony ton betonu uformowane w konstrukcje dopasowane do istniejących wcześniej komunikacyjnych szlaków. I co ciekawe, wielu okolicznych dzisiejszych mieszkańców nie kojarzy tych budowli z planowaną autostradą. Więc może warto by zaznaczyć w terenie ten autostradowy szlak, może jako pieszo-rowerową atrakcję turystyczną. Tym bardziej, że zachowane do dzisiaj elementy infrastruktury robią niezwykłe wrażenie i są dowodem na mogący i dzisiaj budzić podziw rozmach tej inwestycji sprzed siedemdziesięciu lat. A przyglądając się elementom i konstrukcyjnym detalom przyczółków, wzmocnień czy oporowych murów, nasuwa się refleksja, że zagubiona autostrada jest też niezwykłą pamiątką po czasie, który na szczęście minął.
Dzisiaj staramy się nadrabiać wieloletnie zaniedbania i opóźnienia w naszej infrastrukturze drogowej. A może udałoby się chociaż częściowo, chociaż w niewielkim fragmencie wykorzystać istniejące odcinki zagubionej autostrady?